Jak wyregulować drzwi, które źle przylegają lub ciężko się domykają? To zależy, czy drzwi są z przylgą i mają zawiasy trzpieniowe, czy wersja bezprzylgowa z niewidocznymi zawiasami zwanymi 3D. Zawias trzpieniowy ma ograniczony zakres regulacji. Mocuje się go w ościeżnicy za pomocą specjalnej kasety, która służy jednocześnie do regulacji. Jak to zrobić? Poluzować śrubę imbusową kasety zawiasu i dostosować położenie zawiasu, wsuwając lub wysuwając go z kasety, po czym dokręcić śrubę ponownie, by zablokować wyregulowany zawias. Trzeba wyregulować wszystkie zawiasy, by były w tej samej odległości od ościeżnicy. Jeśli drzwi nie są odpowiednio wycentrowane, należy je zdjąć z ościeżnicy i wyregulować, wkręcając lub wykręcając zawiasy w skrzydle drzwiowym. Trzeba to zrobić z każdym zawiasem, pilnując, by były w jednakowym położeniu. Zawiasy 3D pozwalają regulować drzwi bez ich demontażu w trzech płaszczyznach. Aby wyregulować drzwi w pionie, kluczem imbusowym luzuje się górną śrubę regulacyjną, by zlicowała się z powierzchnią wkładki zawiasu. Obracając dolną śrubę można dostosować wysokość w zakresie plus minus 2 mm. Na koniec blokuje się zawias, dokręcając górną śrubę regulacyjną. Można też wyregulować ustawienie drzwi na boki i siłę docisku do uszczelki. Służą do tego dwie śruby mimośrodowe w zawiasie skrzydła. Wkręcenie wkładki w korpus zawiasu reguluje położenie drzwi prawo-lewo. Można wyrównać szczeliny po bokach drzwi w zakresie plus minus 4 mm. Każdy obrót śruby regulacyjnej przesuwa też na boki wkładkę zawiasu. Od jej położenia zależy, jak mocno drzwi będą dociśnięte do uszczelki w ościeżnicy. Zakres regulacji wynosi plus minus 1 mm. Po wyregulowaniu wkładki wszystkich zawiasów powinny być w jednakowym położeniu w korpusach zawiasów, aby drzwi równo przylegały do uszczelki.